Ja. <laughs> Jazda. O, do nadawcy, dziękujemy za takie prezenty. Nie ma tak łatwo. Uhuhu. Jeszcze co, szluga odpal może, co? Na pewno, to jest Price. Odpalisz? Powiedz. <laughs> Skąd ja go znam? Za dobrze. Widzicie, można sobie zapalić po głównym, po takiej misji? Można. Hej, cześć, siemano, witam cię widzów w kolejnym odcinku z gry Call of Duty Modern Warfare 3. Kontynuujemy sobie kampanię. Prawdopodobnie niedługo skończymy i też kontynuujemy sobie pełne nagrywanie cały czas. Lecimy dalej z odcinkami, powoli wracam na odpowiednie tory. Mam nadzieję, że ta mowa odcinek na odcinek, czyli to jest drugi <laughs> odcinek, poprawia mi się już w mówieniu, wracam do tej formy, którą miałem wcześniej, że nie pieprzę głupot, że da się tego słuchać i że jest w miarę w porządku. Ale nie przyszliście tutaj słuchać mojego pitolenia, tylko wracamy do kampanii. Mam nadzieję, że przyszliście oglądać sobie kampanię, przypominać, jak to było za starych, dobrych czasów i spędzaj ją po prostu ze mną, ogrywając ją, patrząc na to, jak ja gram. Czy się podoba? Dajcie znak w komentarzach i lecimy dalej. Tak, chcesz wrócić do gry? Oczywiście, że tak, lecimy.
We cross now to the Rose Garden, where the president is holding a press conference with Russian Premier Vorshevsky to formally announce an end to the hostilities.
Są napisy?
On this historic day, the representatives of two great nations stand before you united.
Coś się spierdzieliło z napisami niestety, no ale akurat chyba angielski... O, jest, dobra.
War.
We declare that the time has come for us to focus
Attacking is the only secret. Dare, and the world yields.
a chapter in which we pursue peace with the same
How quickly they forget that all it takes to change the course of history is the will of a single man.
Czyżby Makarova będziemy dojeżdżać w tej misji?
Prisoner 627. I'm coming for you, Makarov.
Przepraszam.
Haven't you heard, Price? They say the war is over.
My war ends with you.
O.
Like it ended for Captain McTavish? Tell me, Price, how long did it take him to die?
McTavish. Niestety.
I've destroyed your world piece by piece. It's only a matter of time until I find you.
Zobaczymy, czy ja cię pierwszy nie znajdę.
You won't have to look far.
Gościu. Nie może takie do przodu ci z tyłu zabraknie, takie powiedzenie chyba. Chyba trochę cringe'em to sobie. Nieważne. Niech będzie.
You sure this armor will protect us?
Jest i Price.
Are you patched into their system? Working on it. My Arabic's a little rusty.
Proch się obrócisz. Tak jest. Kapitanie Price. Kapitan Price. Czyli gramy Price'em. Na to by wychodziło. Oho. To jest zacna misja. Teraz już przypominam sobie. Yuri.
Makarov's in the atrium.
Jedziemy. No to były takie kolosy porypane. Jeszcze krówsko jest. O ja pierdykam. Ready. Ja. <laughs> Jazda. Ale jaja. Będziemy iść tak. To mamy drugą. Mamy MK i mamy krowę. Dobra, idziemy. Tutaj jeszcze się skończy. Skąd ty się tu wziąłeś? Mamy granatnik. Niech jadą. Bom. A czemu nie wybuchło? Dobra, to jeszcze raz. Ale to było głupie, powiem szczerze. Tu sobie walniemy z granatnika. Tutaj mogą strzelać do nas. Nieważne. Weźmiemy sobie krówkę zaraz, żeby sobie ponawalić. Trochę ich sporo jest, ale fajnie, że możemy iść i się nic nie dzieje. Bo mamy pełny pancerz na sobie. Trochę ten ekran nam pulsuje. Ja granat to w tyłku mam ten granat. Nic nam tu nie zrobi takiego. Dawać. Tutaj rozmontowujemy te ekipy. To jest naprawdę takie rozmontowanie. Dobra, na razie musimy sobie, przeładujemy sobie zaraz. I nie sobie na MK. Gdzie? Nie widzę już. Nie, może ściągnąłem. Dobra, trzeba to przeładować, nie ma takiej opcji. Odejdźmy od samochodu w ogóle, bo jak wybuchnie ten samochód, to będzie po nas, a nie chcę powtarzać. Mamy granaty, jedziemy z granatami. Dawaj, Yuri. Ale przecież... Nie wiem, myślałem, że rozwaliłem te RPG, a tu jednak nie do końca. Teraz na pewno rozwalony został, jedno RPG zostało rozwalone. Yuri, jak tam? Dobra, nie strzelam. Przeładuję sobie w międzyczasie. Dobrze nie strzeliłem, bo mało brakowało. To sobie przeładujemy. Mamy wszystko przeładowane, możemy iść. Możemy naparzać. Wszyscy wyglądają jak makarowy, kurde, atakujące nas. Bez jaj. Tak to wygląda. No ale cóż, o, jaka cisza się nagle zrobiła. Mamy, o, ammo mamy. No idziemy, przeładujemy sobie. Yuri, to ty wchodzisz, to nawalaj tam, ja sobie przeładuję. Dobra. No puszujemy, nie? Dawaj, Yuri, jedziesz, jedziesz. O, przycięło się, sorry za przycięcie, jakie dziwne przycięcie było teraz. Jedziemy, Yuri, nie ma co. Co tu, skąd tu jeszcze? Się kręcę w kółko. Tam przed Yurim nie ma problemu. Mamy fleszyka, mamy, jedziemy, pyk. O, ten granat sobie odrzucimy w takim razie. Niech wraca do nadawcy standardowo. Nie lubię, jak mi ktoś przysyła takie paczki. To co ty tu zrobisz, gościu?
Kurde, ale jajca niezłe. Ta winda przed nami, dobra, ja sobie przeładuję. Kałaszki nie są potrzebne, jedziemy i wchodzę. Możemy jechać, dawaj.
Close to the restaurant, same floor.
Pokaż, jak ty wyglądasz.
He's got a large security detail with him.
No to nieźle, nieźle to wygląda.
What kind of opposition's waiting for us? 40 plus foot SMGs and assault rifles.
Cały pełny, kurde, osłona, nie?
Enemy chopper closing on your position.
O.
One is heading for the roof. Probably going to Makarov.
Dobra. Mamy granatniczek, spoko luz.
Shoot it down!
Tak jest. Uuuu.
Firing!
Dobra. Mamy jeszcze drugą broń. Jedziemy.
Good shot!
Jest, zestrzelony. Dobra, przeładujmy sobie. To. A, no nie zdążyłem sobie przeładować. Super. Yuri! Żyjesz? O ja pierdzielę, tragedia. Co już? Coś ściągasz? Armor? O, niestety. Zniszczyli nam pancerz już. Było tak fajnie. A, szkoda.
Nikolai, we need another lift!
Bo była taki fajny był ten pancerz do używania. Gdzie jest moja broń? O!
Won't hold much longer.
Dobra, standardowo. To dawaj, dobra, skaczemy. Uuu! O! Dawaj, dawaj, Price. Chyba Price'em gramy, z tego co mi wiadomo. Dobra, mamy jeszcze krówkę, mamy. Przeładujmy sobie.
Makarov's chopper just touched down. He's heading there now.
Uff.
He's not getting away.
I jedziemy. Z krową sobie pojedziemy, bo się fajnie z krowy tej strzela.
Setting up barricade.
Dawaj, dawaj, dawaj. Da się stąd wyskoczyć? Nie da się.
Watch yourself, Yuri.
No, dawaj, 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 Yuri. Też mam fleszyka, jedziemy.
Keep pressing, we've almost got it.
Fleszyk! Jazda! Jedziesz, Yuri? Tak to się robi. Jazda, jazda, jazda. O, do nadawcy, dziękujemy za takie prezenty. Dobra, ten skasowany. No nie może nam uciec, nam nie ucieknie. Gdzie on jest? Gdzie ja mam iść? Tam mamy biec, okej. Skąd? Skąd oni mnie nawalają? Yuri, co się dzieje? No niedobrze. Nie, tutaj już jest gorzej. Szkoda, że ten armor nie został nam, bo jakby nam został, to by była tutaj degeneracja, normalnie derozwałka i wszystko, nie? Tutaj mamy trochę jeszcze ten, rzucimy granacik. I jedziemy. Nie wiem, czy tam cywile byli? Nie, ja się cofnę, nie chcę tego granatu. Cofniemy się delikatnie, przeładujemy sobie. Mamy jeszcze granatnik. To jest dobrą opcją tutaj. A, nie przeładowany standardowo. O ja pierdykam, no. Trafiłem. Jedziemy. Może emeczką trochę pociśniemy. Krowa niech zostanie sobie. A, ja nie mam czasu na takie zabawy. Dobra. Trzeba tu trochę przyspieszyć tempo. To na pewno. Tu mamy krowę. I tu będzie dobre miejsce na użycie jej. Przez te poduszki będziemy strzelać.
No jak ty jeszcze, jak ty do mnie strzelasz, gościu? Strzelam do ciebie cały magazynek władowany i jeszcze do mnie będziesz nawalał? Chyba ci się coś pokiełbasiło tutaj.
Pushing forward!
No przez to, kurde, strzelam przez konopę. No, strzelba to taka delikatnie niebezpieczna. Na tak blisko i tak, że przeżyliśmy. A to... Co to jest? Yuri! Skąd żeś się tu wziął? A i idziesz, będziesz podchodził pod celownik, to się nigdy to dobrze nie skończy. Wstawaj! Ile jeszcze będziesz leżał? Bo zamiast pomagać, to tylko przeszkadzasz. Chowajmy się tu, mamy 2 minuty, Makarow ucieka i jedziemy dalej. Fleszyk i jazda. Jazda, jazda. Yuri, znowu mi wchodzisz, kurde, pod celownik, nie? Na pewno. No, sporawo ich tutaj delikatnie. Mamy granacik, pyk. Jedziemy dalej. Granaty się tu przydają. Zabijam. Kurde, szkoda się nie da go zabić, nie? O kurde, rakiety. Dobra, daj mi coś, daj mi granatnik. I już będzie po tym śmigłowcu. Daj mi, daj mi. Dej, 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 dej. No i kurde, oczywiście F-ką. A czy to trochę wygląda... Yuri? Yuri żyje czy nie? Ale żyje. Znaczy, chyba żyje.
Yuri.
Albo nie do końca.
Don't let him get away!
Tak delikatnie lipa, powiem szczerze z tym. Tyś się musiał nabić. Musisz nabić się na ten pręt, kurde człowieku. Nie miałeś kiedy? Dobra, idziemy. To jest końcówka z tego co widzę. Dawaj! I skaczemy! Dobra, udało się. Nie było za późno. A, mam E naciskaj, dobra, jedziemy. Quick time event. Jak na tamte czasy i tak to było pokazówka niezła. Nie ma tak łatwo. Uhuhu. Strzelił nam w helikoptera te, nie wiem, konsolę sterującą. Panel sterujący. Inaczej, jak nie wiem jak to się nazywa, ja mogę tym ruszać, w lewo, prawo. Dobra, rozbijemy się i tak, nieważne. Stało się, co się stało. O, jest, no to prajsik. Dawaj, wstawaj. Wstawaj, chłopie. Czy nie, to nie jest koniec. O, i wyszedł dziad jeden. Musiał wyleźć. A, czołgamy się, okej. Okay. Dobra, czołgam się, czołgam się. Nie wiem, czy zdążę. Raczej nie zdążę. Dawaj, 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 Price. Czołgaj się! Łapiesz tego digla! Albo nie zdążę, standardowo, jak zwykle. No i... Ej, jak zwykle, to samo. Coś się dźwięk zrąbał, widzieliście to? Nie! Yuri! Yuri! Ej, Yuri.
Jedziemy, tak jest. Dawaj, i jazda. Wpadniemy, to wpadniemy. A to jest jakiś kabel, kurde. Uuu. No to teraz to już po tobie, chłopie, po tobie. Przesadziłeś z Jurim, kurde. Masz dociśnięcie. Jeżeli tak, dobrze ci tak. No to dobra, jedziemy. Jedziemy na dół. Przejażdżka. <laughs> Przejażdżka. Uuu. No to chyba nie dał rady. Z takiej wysokości, nie? <laughs> Chyba raczej nie. Ale Price za to standardowo w formie. Nic się nie zmieniło, nie? No i główny antagonista pokonany. Chyba nam o to chodziło w tej części. Jeszcze co? W szlugę odpal może, co? Na pewno, to jest Price. Odpalisz? Odpalisz tą szlugę? Powiedz, że odpalisz. Nie, no powiedz. <laughs> Skąd ja go znam? Za dobrze. Ale to bardziej cygaro niż szluga. Ale widzicie, można sobie zapalić po głównym, po takiej misji? Można. Do czego nie namawiam oczywiście, bo palenie zaszkodzi. Także nie polecam palić, ale tutaj i w grze nasz bohater nieźle to wygląda. A skąd ja to wiedziałem? Jakieś takie przeczucie. <laughs> Że odpali tę szlugę. Naprawdę powiem wam szczerze, nie pamiętałem. Żeśmy skończyli Modern Warfare 3, oczywiście skończyliśmy trzecią część, jedną chyba z lepszych, z tego co pamiętam. No ja chyba mówię tego wszystkich, powiem szczerze, tych kampaniach. Trójeczka, naprawdę dobra gierka też. Te kody były ogólnie dobre. Cała seria Modern Warfare była zarąbista do tego okresu. Dalszych chyba Modern Warfare już nie znam, bo nigdy nie ogrywałem. To jeszcze ogrywałem, ale nie pamiętałem tej sceny. Albo oglądałem, albo ogrywałem, już nie pamiętam. Fajna część, podobała mi się. Wracamy po prostu, jeżeli ktoś tu jest po to, żeby sobie odświeżyć to, jak to wyglądało, to jestem bardzo szczęśliwy, że możecie to oglądać razem ze mną, zadowolony. I co? Nie będę was tu trzymał. Zobaczymy, czy jest jakaś scenka po napisach. I kończymy tą serię. Bierzemy się za coś innego. Trochę może teraz nowsze gry, może Call of Duty też dalej wpadnie, ale to spokojnie, w jakimś innym odstępie czasu. Zobaczymy, czy jest coś po napisach. Jeżeli da się to pominąć oczywiście. Chyba się jakoś da.
Nie, no nie mogę pominąć napisów. Dobra, jak coś się będzie działo, to was po prostu pokażę wam i tyle. A ja zaczekam sobie do końca napisów. Także bryby. To wracamy jeszcze na chwilę, zobaczymy, co tu nam po przeleceniu całych napisów pokazało nam się coś takiego. Kontynuuj do misji, do operacji specjalnych, ale czy to coś nam daje? Chyba nie, bo to jest po prostu koniec. Zobaczymy, czy coś się wczyta. Nic się nie czytało. Okej. No to tutaj sobie zakończymy po prostu już docelowo odcinek. Nie wyszedł długi, bo to kończący całą serię Modern Warfare'a trójeczki. Dziękuję wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli wam się podobało. I mam nadzieję, że z odcinek na odcinek poprawię tą retorykę, bo coraz więcej mówię, uczę się tego. Także wybaczcie mi, jeżeli coś są jeszcze jakieś błędy, ale muszę się tego nauczyć. Dzięki wam za uwagę, na razie, cześć!